Bajka o wilku, który chciał mieć dom. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, za siedmioma rzekami, czyli tam, gdzie dzieją się wszystkie bajki, jeśli spojrzysz w prawą stronę, był las. Wielki, ogromny, ciemny las. Mimo tego było w nim coś przyciągającego i pięknego. Tak jak czasem przyciąga nas do ludzi, nie wiedzieć dlaczego, tak i ten las chciał stać się dla kogoś kolegą. Ten las wiedział wszystko i niejedno widział. Teraz chcę ci opowiedzieć bajkę o wilku, który mieszkał w tym lesie. Był to inny wilk niż wszystkie. Pewnie myślisz sobie, że był większy niż inne, że miał czarniejsze futro niż inne, a zęby tak ogromne, że mógłby pożreć w całości owce. I dobrze myślisz, ale oprócz tego jego serce było czyste. Dobre myśli mu co dzień towarzyszyły. Kto znał wilka, ten miał go za największego przyjaciela. A co więcej, ten wilk nie jadał mięsa. Krzykniesz, jak to? Ha! Nasz wilk uwielbiał truskawki. Niestety nie wszyscy o tym wiedzieli poza lasem. Nie dotarła ta wieść do każdego zakątka. A co z tego wynikło, dowiesz się wkrótce. Wilk w zakątku lasu miał troje najlepszych przyjaciół. Zajączka, sowę i niedźwiedzia. Odwiedzali się często, czas spędzali na grach, rozmowach i wspólnych piknikach. Właśnie kończyło się lato. Wieczory były coraz zimniejsze i poranki chłodniejsze, a nasz wilk robił się coraz smutniejszy. Zajączek, widząc smutnego wilka, postanowił mu zrobić prezent. Dał mu długi, zielony szalik zrobiony własnoręcznie. Masz tu, wilku mój kochany, szalik własnoręcznie wydziergany, żeby twoja szyja przyjemnie się nim otuliła i nie marzła w te wieczory. Dziękuję ci, mój przyjacielu. Obawiam się jednak, że to nie pomoże. Idzie sroga zima, a ja nie mam domku. Wilku, to zapraszam cię w gościnę do mnie. Całą zimę znajdziesz tu schronienie. Chodźmy prędko, jeszcze zdążysz się urządzić, powiedział zajączek. Wilk aż zawył z radości i popędził za zajączkiem do jego norki. Ale co to? Norka w ziemi jest za mała, żeby zmieścił się w niej wilk. Pcha w nią łapę, potem drugą, a gdzie głowa, no i reszta. Siada wilk na progu i już mu się wokół kręci łezka. Zajączek zmartwiony chce pocieszyć przyjaciela. Słuchaj, wilku, może niedźwiedź ci pomoże i w gościnę ciebie przyjmie.
Wstał wilk, biegnie i spotyka wnet niedźwiedzia, który już gromadzi zapas jedzenia. Wilk błagalnie patrzy i wnet mówi do przyjaciela. Misiu drogi, idzie zima, a ja biedny domu nie mam. Czy u ciebie mogę zostać? Niedźwiedź mówi. Możesz, ale najpierw sprawdź, czy będzie ci wygodnie. I pamiętaj, że ja całą zimę śpię. Jak zasypię jamę śniegiem, to nie wyjdziesz stąd do wiosny. Wilk podrapał się po głowie. Co ja zrobię? Zostać tu do wiosny? Bez widoku słońca? Nie dam rady, to nie dla mnie. Muszę szukać swego miejsca. Może sowa będzie wiedzieć, gdzie je możesz znaleźć. Ona lata po calutkim lesie i na pewno coś widziała. Uśmiech się pojawił na wielgachnej paszczy wilka. Podziękował niedźwiedziowi i już biegnie do wielkiego drzewa, w którym sowa sobie mieszka. Wdrapał się wilk wnet na drzewo i zastukał w dziuplę. Sowa się wygramoliła i zaspana mówi. Kto mnie budzi o tej porze? Przecież dopiero co zasnęłam. Wilk się zorientował, że jest wczesna pora, a do sowy można przyjść wieczorem. Wybacz, sowo, zapomniałem. Chciałem prosić cię o pomoc i dlatego zastukałem. To mów, wilku, w czym ci pomóc? Szukam domu. Byłem u zajączka, ale norka jest za mała, nawet jedna łapa wyjść nie chciała. Potem niedźwiedź chciał mnie przyjąć, ale cała zima w śniegu lekko mnie przeraziła. Chcę mieć dom dla siebie, który chronić będzie mnie od wiatru jesienią, od śniegu zimą, wiosną od deszczu, a latem da mi schronienie od słońca. Może, sowo, ty mnie przyjmiesz? Sowa zahukała. O, mój wilku, to jest niemożliwe. Ja w dzień śpię, a w nocy latam. Kiepska ze mnie towarzyszka, no i dziupla jest za mała na nas dwoje. Wilk już nie wie, co ma robić. Nagle sowa mówi. Wiesz co, wilku? Powinieneś zbudować swój dom. Wilk zdziwiony mówi. Ja? Swój dom? Ale nie wiem, jak to się robi. Wilku drogi, na wędrówkę udać się musisz. Za naszym lasem, za górami, za lasami i czterema rzekami są inni mieszkańcy, którzy na pewno pokażą ci, jak zrobić wymarzony domek. Wilk się przestraszył. Ale tam mnie nie znają. Jak tylko mnie zobaczą, pomyślą, że chcę ich zjeść, bo mam czarne futro, długie pazury i wielkie zęby.
Wilku, jak cię lepiej poznają, to tak samo jak my cię polubią, jeśli tylko pozwolisz im się poznać. Często nie znając kogoś oceniamy go tylko po wyglądzie i po tym, co wcześniej słyszeliśmy na czyjś temat. Nam pozostaje nie przejmować się tym i pokazać, jacy naprawdę jesteśmy. Ci, którzy są wartościowi, dostrzegą to, co jest w tobie i zostaną twoimi przyjaciółmi, a reszta? Reszta niech przed tobą ucieka. Wilk westchnął, bo ciężko było mu uwierzyć, że polubią go gdzieś poza jego lasem, że będąc sobą zjedna sobie przyjaciół, a na innych nie ma potrzeby się oglądać. Przeżywał, że ktoś mógłby go nie polubić i jeszcze coś złego o nim mówić. Ale co było robić? Wiedział, że sowa wie wszystko i nie pozostaje mu nic innego, jak jej uwierzyć i wyruszyć na wędrówkę, jeśli chce zbudować dla siebie wymarzone schronienie. I tak nasz wilk spakował swój zielony szalik, bo nic więcej nie miał. Zresztą, nie mając swojego domu, nie miał gdzie schować swoich rzeczy. Pożegnał się z przyjaciółmi i wyruszył poza las, za góry i lasy i cztery rzeki, tak jak radziła sowa. Za czwartą rzeką ujrzał wielką polanę, a na niej domek. Koło domku chodziła mała świnka i wesoło sobie śpiewała. Wilk przyglądał się przez chwilę i zbierał w sobie odwagę do tego, aby podejść i spytać, jak zrobić taki domek, jak ma świnka. Wydawał się taki przytulny i szybki do zrobienia. Wilk zawołał. Mała świnko, mała świnko! Nie zdążył dokończyć, kiedy świnka podskoczyła przestraszona, krzyknęła i uciekła do domku. Wilk posmutniał. Miał już odejść zrezygnowany, ale przypomniał sobie słowa sowy, żeby najpierw dać się poznać, jakim jest się naprawdę, i wtedy się okaże, czy ktoś to doceni i zostanie naszym przyjacielem, czy nie. Wziął głęboki oddech i podszedł do domku świnki i zawołał. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka. Świnka piskliwym głosikiem odpowiedziała. O nie, nie wpuszczę cię, jesteś wilkiem, strasznym wilkiem. Masz ogromne pazury i straszne zębiska, a twoje futro jest czarne jak noc. Nie wyjdę stąd i cię nie wpuszczę, bo mnie zjesz. Wilk na to. Ale ja nie chcę cię zjeść. Czemu tak mówisz, skoro w ogóle mnie nie znasz? Oceniasz mnie tylko po moim wyglądzie i po tym, co o mnie słyszałaś. Świnka na to. Wilk to wilk. Trzeba się go bać i przed nim uciekać i mieć schronienie.
Mówisz o swoim domku? Tak. Z daleka wyglądał solidnie, ale teraz widzę, że jest ze słomy. Jak macie więc ochronić? Świnka powiedziała. Ma dach, ściany i drzwi, więc nic nie grozi mi. Ale domek jest ze słomy, wystarczy silniejszy podmuch wiatru i będzie zniszczony, powiedział wilk. Chcesz, to ci pokażę. Świnka na to. Dobrze, ale na pewno mój domek wytrzyma każdą wichurę. Wilk nabrał powietrza. Chuchnął, dmuchnął, no i domek zdmuchnął. Świnka stoi, posmutniała, bo nie ma już swojego mieszkania i zaczyna płakać. Teraz mnie na pewno zjesz, bo nie mam już schronienia. Wilk na to. Świnko, ale ja wcale nie chcę cię zjeść. Szukam dla siebie domku. Kiedy zobaczyłem twój na łące, myślałem, że powiesz mi, jak go zrobić. Teraz widzę jednak, że byłby zbyt słaby, żeby ochronić mnie przed zimnem, deszczem, wiatrem i słońcem. Świnka dalej była smutna. Wilk powiedział. Chodź ze mną na wędrówkę. Znajdziemy kogoś, kto ma mocny i wytrzymały dom i powie nam, jak go zrobić. Dobrze, że teraz się okazało, że ten domek był zbyt słaby, a nie zimą. Świnka otarła łzy i powiedziała. Masz rację, chodźmy na poszukiwanie domku. I tak szli i szli i dużo rozmawiali, śmiali się i śpiewali i bardzo się polubili. Idąc przez las, dostrzegli małą chatkę. Z daleka wydawała się mocna i trwała. Dookoła domku chodziła świnka i wesoło śpiewała. Wilk zawołał. Mała świnko, mała świnko! Nie zdążył dokończyć, kiedy świnka podskoczyła przestraszona, krzyknęła i uciekła do domku. Wilk znowu posmutniał. Miał już odejść zrezygnowany, ale świnka ze słomianego domku przypomniała mu, że najpierw musi dać się poznać, jakim się jest naprawdę i wtedy się okaże, czy ktoś to doceni i zostanie naszym przyjacielem, czy nie. Wziął głęboki oddech i podszedł do domku świnki i zawołał. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka. Świnka piskliwym głosikiem odpowiedziała. O nie, nie wpuszczę cię, jesteś wilkiem, strasznym wilkiem. Masz ogromne pazury i straszne zębiska, a twoje futro jest czarne jak noc. Nie wyjdę stąd i cię nie wpuszczę, bo mnie zjesz. Wilk na to. Ale ja cię nie chcę zjeść. Czemu tak mówisz, skoro w ogóle mnie nie znasz? Oceniasz mnie tylko po moim wyglądzie i po tym, co o mnie słyszałaś. Świnka na to. Wilk to wilk. Trzeba się go bać i przed nim uciekać i mieć schronienie.
Mówisz o swoim domku? Tak, powiedziała świnka. Z daleka wyglądał solidnie, ale teraz widzę, że jest z patyków. Jak macie więc ochronić? Zapytał wilk. Świnka na to. Ma dach, ściany i drzwi, więc nic nie grozi mi. Ale domek jest z patyków, wystarczy silniejszy podmuch wiatru i będzie zniszczony, zauważył wilk. Chcesz? To ci pokażę. Świnka na to. Dobrze, ale na pewno mój domek wytrzyma każdą wichurę. Wilk nabrał powietrza. Chuchnął, dmuchnął. No i domek zdmuchnął. Świnka stoi przestraszona i nie wie, gdzie się ma schronić. Już ma uciekać, ale zza drzewa wychodzi druga świnka i woła. Zostań, nic się nie bój. Ten wilk jest wyjątkowy i nic ci nie zrobi. Wcale nie chce cię zjeść. Szuka dla siebie domku. I ja też. Kiedy zobaczyliśmy twój na łące, myśleliśmy, że powiesz nam, jak go zrobić. Ja miałam domek ze słomy, ale nie było to dobre schronienie przed zimnem, deszczem, wiatrem i słońcem. Twój domek też by cię nie ochronił. Świnka z patykowego domku była smutna. Ale co ja biedna teraz zrobię? Idzie sroga zima. Wilk powiedział, to chodź z nami. Na pewno znajdziemy kogoś, kto ma mocny i solidny dom. I wyruszyli na wędrówkę we trójkę. I tak szli i szli, dużo rozmawiali, śmiali się i śpiewali i bardzo się polubili. W końcu na wzgórzu dostrzegli duży dom. Wydawał się bardzo mocny i trwały. Woleli jednak przekonać się i sprawdzić, czy rzeczywiście ten domek jest taki mocny. Przed domkiem na ławeczce siedziała mała świnka i wesoło sobie śpiewała. Wilk zawołał. Mała świnko, mała świnko! Nie zdążył dokończyć, kiedy świnka podskoczyła przestraszona, krzyknęła i uciekła do domku. Wilk znowu posmutniał. Miał już odejść zrezygnowany, ale świnki przypomniały mu, że najpierw musi dać się poznać, jaki jest naprawdę, i wtedy się okaże, czy ktoś to doceni i zostanie przyjacielem, czy nie. Wziął głęboki oddech i podszedł do domku świnki i zawołał. Mała świnko, mała świnko, wpuść mnie do środka. Świnka piskliwym głosikiem odpowiedziała. O nie, nie wpuszczę cię, jesteś wielkim, strasznym wilkiem. Masz ogromne pazury i straszne zębiska, a twoje futro jest czarne jak noc. Nie wyjdę stąd i cię nie wpuszczę, bo mnie zjesz. Wilk na to. Ale ja cię nie chcę zjeść. Czemu tak mówisz, skoro w ogóle mnie nie znasz? Oceniasz mnie tylko po moim wyglądzie i po tym, co o mnie słyszałaś. Świnka na to. Wilk to wilk. Trzeba się go bać i przed nim uciekać i mieć schronienie. Mówisz o swoim domku?
Tak. Rzeczywiście wygląda solidnie. Świnka na to. Nic mi nie zrobisz, nie wejdziesz do mojego domku. Wilk chciał się upewnić, że tak jest naprawdę. Nabrał powietrza, chuchnął, dmuchnął, ale domku nie zdmuchnął. Jeszcze raz nabrał powietrza i jeszcze raz, ale domek jak stał, tak stał. Wilk podrapał się w głowę. Dwie świnki też były pod wrażeniem. Wilk jednak był smutny, bo świnka nie chciała go wpuścić do środka, bo się go bała. Jak więc powie mu, jak zrobić taki mocny i wytrzymały domek? Obszedł kilka razy dookoła domek i wpadł na pomysł, że wejdzie przez komin. Świnka, która była w środku, bardzo bała się wilka i domyśliła się, że będzie chciał się dostać przez komin. Napaliła więc w kominku i postawiła wielki gar z wodą. Zanim wilk się wdrapał na dach, woda zdążyła się zagotować. Wilk zsunął się przez komin wprost do garnka z gorącą wodą. Zawyło biedne wilczysko i uciekło. Biegł i biegł, nie oglądając się za siebie. Było mu bardzo przykro i nie miał już siły nikomu tłumaczyć, że jest dobrym wilkiem. Wrócił do swego lasu. Przyjaciele jeszcze nie widzieli tak smutnego wilka. Nie chciał nawet jeść swoich ulubionych truskawek. Nadeszła jesień. Wilk mocno otulał się szaliczkiem od zajączka, bo było mu coraz zimniej. Przyjaciele nie wiedzieli, jak go pocieszyć. Któregoś dnia, kiedy wilk jeszcze spał pod krzaczkiem, obudziło go ciche chrumknięcie. Otworzył oczy i zobaczył przed sobą trzy świnki. Zdziwił się ogromnie, zwłaszcza na widok świnki z trzeciego murowanego domku. Trzecia świnka zaczęła mówić. Bardzo cię przepraszam, wilku, mój strach był ode mnie silniejszy i nie mogłam uwierzyć, że możesz być dobrym wilkiem. Przyjmij moje przeprosiny. Dzięki tobie wiem, że powinnam bardziej ufać i słuchać, co mówią do mnie inni. I jeszcze na przeprosiny pomogę ci zbudować mocny i trwały dom, taki jak mój. Jeśli zbierzemy siły, to przed zimą zdążymy. Wilk nie mógł uwierzyć. Myślał, że mu się to śni. Ale kiedy wiatr zawiał i poczuł chłód na swojej czarnej sierści, zrozumiał, że to prawda. Uściskał trzy świnki i swoich przyjaciół, bo też przybiegli zobaczyć, kto odwiedził wilka. Jeszcze tego samego dnia zabrali się do pracy, a tak dobrze im się pracowało, że przed zimą zbudowali nie jeden, ale aż cztery domki. Dla wilka i dla świnek. Tak się polubili, że nie chcieli się już rozstawać. Wilk przełamał swoje lęki i odważył się poznawać inne zwierzęta. Nie bał się więcej, jak go ocenią, bo wiedział, że najważniejsze jest to, że sam siebie lubi i że ma przyjaciół, którzy to widzą i go wspierają.
Pewnie się domyślasz, że wieść o dobrym wilku, który kochał jeść truskawki, rozeszła się daleko poza ten las. Koniec.